Broda uczesana? Adaś włosy uczesane? Rzęsy?
Poczekaj.
Brwi? No tak, tak, tak.
Dupa ogolona. Rzęsy ogarnięte.
Bo to jak się ma parcie na szkło, to trzeba, wiesz...
Ale ja nie mam parcia na szkole. Gdzie z takim ryjem jak ja może?
Masz, przecież kazałeś teraz, ostatnio mówiłeś, beze mnie nic nie nagrywaj, beze mnie nic nie nagrywaj.
Słucham? Weź, jak ty to Marcin ma w ogóle.
Dlatego nagrywamy z Adasiem. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Jest też z nami niezmiennie
Dzień dobry, Adam Grzanowski, miło mi.
czempion Aduch. O, przejdziemy się tutaj, bo gdzieś tu jest Marcin. Jest, chodź, chodź Marcin. Marcinek, chodź. Szybkie pytanie. Powiedz, jak ci się w Zadziorze pracuje? Bardzo dziękuję za tą wypowiedź.
Dobrze, bardzo dobrze.
Cieszę się, że ci się bardzo praca podoba. Miałem nie hejtować. Dobra. Dobra, tematem dzisiejszego odcinka jest nawiązanie do jednego z pytania pod ostatnim filmem, bo tam rozmawialiśmy o fluorokarbonach, o grubych średnicach i ktoś zapodał temat, jak Adaś wiąże gruby fluorokarbon.
Jest.
I Adasiu, jakbyś mógł tak na szybciutko nam tutaj zademonstrować.
Może się uda. No już próbuję. 0,81.
0,81
Oj, do krętlika.
do krętlika.
Jezu, dobrze. Wybaczcie moje czyste palce, ale bruk układam.
Tak. Palce człowieka pracującego. Tylko tak szybko nie machaj, tylko powolutku, w zwolnionym tempie.
Powolutku. Okej. Okay. Czekaj.
Ile razy tak obracasz?
Nie wiem, nie liczę, tak uznam, że mi się kończy fluokarbon, to przestanę.
Czyli co, 5 wystarczy?
Nie, z 6-7 razy.
6-7 razy.
No.
Przekładasz przez pętelkę
Raz, dwa i zaciskam.
i wszystko.
I wszystko. Tylko teraz zaciśnięcie jest kluczowe, bo to musi być ładnie się ułożyć. Nie zawsze to wychodzi, bo wiadomo, przy grubym fluokarbonie to ciężko to zacisnąć. O, się nie udało.
O, wyskoczyło.
I się nie udało.
No i czar jest.
Magia kina i się nie udało.
Czekaj, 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 czekaj. O tak przytrzymaj.
O, to może tak.
Przełożyłeś przez tą pętelkę. Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry. Magia kina. Szczypce przy takim tym są na pewno potrzebne.
Bez szczypców nie da rady.
Ok. Tak na szybkości.
Ładnie go popraw.
Momencik.
Ten węzeł ma jakąś specjalną nazwę?
Tak, węzeł. Nie mam zielonego pojęcia.
<laughs> Węzeł.
To ucinamy. Proszę bardzo.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ok, czyli 0,81 uwiązany na szybko, chociaż to i tak robiłeś dość wolno, żeby pokazać.
No.
Mam nadzieję, że wszyscy zobaczyli.
I mi się nie udało. No mówię, to już kombinerkami trzeba zaciskać.
Dobra, to weź go obetnij i jeszcze raz byśmy wiązali.
Oho. Poczekaj, poczekaj, bo
Narzeczona dzwoni.
no prawie.
<laughs> Prawie.
Ta druga.
<laughs> Ta druga. No znowu po głowie dostaniesz.
Jeszcze raz. Obcinam.
Dawaj jeszcze raz, powolutku.
I z drugiej strony.
Nie uciekaj.
Przekładamy przez oczko.
Przekładamy.
Owijam sobie.
Skręcamy ile? 5 razy, tak? Bo ja tak samo wiążę.
No.
5 zazwyczaj wystarczy. 5, dobra.
Przekładam.
W to oczko z powrotem. I wszystko?
I zaciskam. Tylko to zaciskanie jest kluczowe. Trzeba mieć, wiecie, kombinerki w rękach. I pod ręką. Momencik. O. Ściskamy. Dociągamy.
Trzeba poślinić, namoczyć, czy nie trzeba?
Nie tam. Ok.
Dobra.
Jeszcze by się przydało.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. O tak.
Czekaj. O. I tego nie jest w stanie rozwiązać. No.
I bez tulejek.
I druga odpowiedź na drugie pytanie. Czy Adam, tak, czy Adam ma parcie na szkło?
A było drugie?
No z takim ryjem, no gdzie? <laughs>
<laughs>
Okej.
No, na początku taki nieśmiały, uciekał przed kamerą, a teraz pierwsza strzelba tutaj na YouTubie nam rośnie.
Nadal jestem nieśmiały. No chyba żartuję.
Coś pięknego.
Strzelba.
A teraz powiedz, dlaczego stosujesz krętlik? Bo mówimy o połączeniu fluorokarbonu i plecionki.
Ale to tylko przy, jak ktoś napisał, w tłustych grubościach. No nie wiem, plecionka 0,23, 0,25 i fluorokarbon, tak jak tutaj jest 0,8, 0,7, to już stosuję krętlik, bo jest jednak wiązanie mocniejsze.
I duża różnica średnicy jest pomiędzy plecionką a fluo i
No słuchajcie, tu jest 0 ile? 0,81.
no, cieniutka plecioneczka.
No znaczy 0,23 czy 0,25 nie jest taką cienko, ale
No w stosunku do tego fluo to jest cienko.
no wiesz, nastawiamy się przy takiej plecionce, takim fluorokarbonie, takim krętliku na grubszą rybę, więc te wiązanie, żeby było lepiej mocne, no dlatego używam krętlik.
No. Czyli tak naprawdę nie ma mocniejszego połączenia plecionki z fluo niż krętlik.
Oj. No nie, nie ma takiego węzła. Jak ktoś mówi, że jest węzeł, to zróbcie sobie próby, że zawsze będzie na tym węźle strzelało, wiesz, no.
No. No, no.
Ja już...
Najlepiej właśnie sobie w domu wypróbować jakieś nodze od stołu, z supełki, węzełki, jakie mamy i spróbować
Dokładnie. No może nogę od stołu nie przy tej grubości, bo stół się rozleci.
<laughs> Tak, i wtedy porównać to z takim wiązaniem, związaniem przy użyciu krętlika.
No, ale tak. Mhm.
No dobra, to chyba tyle. Nie przedłużamy. Na dzisiaj to tyle, taki szybki, króciutki temacik. Jak macie, jak zawsze, jakieś pytania, to zapraszamy do sekcji komentarzy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki. Subskrybujcie kanał, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Na dzisiaj to tyle i do zobaczenia niebawem.